Hej, cześć, witam was, moi drodzy, serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Moi drodzy, moi drodzy, się tak sobie, się tak sobie wspominam, niestety z dosyć sporym katarem. Widzicie, moi drodzy, jak się poświęcam dla was, żeby wam film, żeby filmik zrobić. Niemniej więcej, moi drodzy, chodzi o to, że wspominam czasy, kiedy sam pisałem egzamin. E, tylko że wtedy za moich czasów to jeszcze było gimnazjum. I pisałem egzamin właśnie na koniec gimnazjum, gdzie tak naprawdę, gdzie tak naprawdę za moich czasów jeszcze nie było, e, jeszcze nie było tych egzaminów z angielskiego. I pamiętam, moi drodzy, że wtedy w ogóle to inaczej się odbywało. Człowiek, sta, człowiek, człowiek robił, człowiek najpierw e, próbował robić wszystkie zadania, jakie były, tak? Oczywiście najpierw człowiek robił te zadania, które umiał, a te trudniejsze zostawiał na koniec. I de facto człowiek, człowiek zużywał e, cały czas, jaki, jaki mu został właśnie na wykonanie tych zadań. I moi drodzy, ja bardzo, moi drodzy, to miło wspominam, ponieważ człowiek wtedy miał e, inne sposoby na to, by przyswajać wiedzę. I też, też różnie bywało tak, jak ktoś się uczył, bo to było dla niego proste, a jak ktoś nie chciał się uczyć, to było dla niego trudne, tak? Dla, moim zdaniem to jest dosyć oczywiste. Nie wiem, możecie mi napisać w komentarzach, co na ten temat myślicie. Ja się z wami żegnam, pa pa.